Jeżeli docierasz do punktu, gdzie albo nie widzisz tego, co Bóg ci pokazuje, tego, czym powinieneś się zająć, albo widzisz i się boisz, albo widzisz mnóstwo różnych opcji i nie możesz wybrać, to oznacza, że jeszcze nie jesteś gotowy ściągnąć buty i ruszyć w kierunku swojego celu życiowego. I to jest normalne. Czasami nie jesteś gotowy ruszyć w kierunku swojego celu życiowego. Dlaczego? Bo twoja, powiedzmy, dusza jeszcze nie jest wystarczająco dojrzała. Jeszcze nie dojrzała wystarczająco. Jeszcze nie urosła. Jeszcze jest takim dzieckiem. I potrzebujesz mleczka. Twoja dusza musi się najpierw nakarmić. Więc jeżeli nie wiesz, co wybrać, albo wiesz, co wybrać, ale się boisz, widzisz, że nie jesteś gotowy, to znaczy, że jeszcze potrzebujesz jakiś czas, żeby się nakarmić, żeby twoja dusza nabrała siły, żeby się naładowała, żeby się naładowała doświadczeniami, żeby się na-, naładowała wiedzą, żeby się naładowała codziennością, żebyś wyszedł, żebyś poszedł na spacer, żebyś poszedł i może był odrzucony dziesięć piętnaście razy. Może potrzebujesz oczyścić trochę miejsca i wypuścić pewne emocje. Pewni mężczyźni na przykład muszą jeszcze zaliczyć trzydzieści siedem razy rozczarowanie miłosne albo trzydzieści siedem razy takie odrzucenie. Rozczarowanie miłosne trzydzieści siedem razy to trochę, to by było dużo lat, nie? Bo związek rozpoczyna się i to ileś tam trwa. Nie. Bardziej chodzi mi o to, że może mężczyzna musi być odrzucony i doświadczyć te trzydzieści siedem razy wieczorem, gdzie wraca i mówi, kurczę, co ja robię nie tak, no i załamanie, nie? I to, to wypuszczanie tych emocji to jest stwarzanie miejsca, tak odpuszczasz coś, jakieś rany, które siedzą w tobie, wypuszczasz emocje. I to jest przygotowywanie się. I wiele razy ludzie potrzebują doświadczyć pewną ilość rzeczy, doświadczeń, żeby zrobić miejsce, wypuścić pewne emocje i nakarmić się wiedzą, doświadczeniami, bo wiele razy potrzebujesz wyjść ze znajomymi, spędzić czas ze swoją kobietą, ze swoją dziewczyną, ze swoim mężem, ze swoim facetem, pocieszyć się trochę, pojechać w jakieś fajne miejsca, podoświadczać trochę. W takiej stabilności oczywiście, nie? Nie, że masz okres wakacje przez pięć lat czy coś takiego. Po prostu skupiasz się bardziej na tym, żeby się ładować. Przez jakiś okres czasu nie ciśniesz, że ja znajdę, ja muszę, ja muszę. Zostawiasz to i mówisz, teraz jest okres czasu, żeby najpierw moja dusza się naładowała, najpierw nakarmię się mleczkiem, dojdę do stu procent i jak dojdę do stu procent, to dusza się sklaryfikuje, świadomość się sklaryfikuje, doświadczę wystarczająco rzeczy, wypuszczę wystarczająco emocji I wtedy rozpoznam bardziej klarownie, jaki jest cel i będę w stanie podejść i nie będę mógł się powstrzymać od ściągnięcia butów. Bo jak już twoja dusza będzie na sto procent naładowana tym mleczkiem, tymi doświadczeniami i wypuścisz wystarczająco emocji, to później chwyci cię ten cel i nie będziesz mógł się powstrzymać. Wtedy rzeczywiście będziesz tym chłopakiem, który założył kaptur i przez rok czasu usunął wszelkie prokrastynacje i jakoś udało mu się usunąć tę prokrastynację i zaczął działać i pracował nad czymś i zbudował jakiś biznes. Tego nie można zrobić, bo chcesz. To musi cię chwycić. Więc ten chłopaczek, który ma, nie wiem, dwadzieścia lat, jego dusza była wystarczająco nakarmiona, żeby chwyciło go coś, jakiś temat i chwyciło go tak mocno, że nie mógł się powstrzymać. On, on się pruł, ale chciał się pruć, bo to chwyciło go. Więc tego nie można sztucznie wywołać. Ludzie próbują na różne sposoby. Dam sobie marchewkę przed sobą i będę się katował z tyłu i wywołam w swoim ego takie uczucie, że muszę. Wiele razy po prostu to jest kwestia tego, że twoja dusza jeszcze musi się nakarmić. Jeszcze potrzebujesz trochę mleczka. Więc jeżeli nie wiesz, co zrobić, to możliwe, że potrzebujesz podoświadczać trochę. Potrzebujesz podoświadczać. Potrzebujesz iść w różne miejsca. Poglądać fajne filmy, poczytać fajne książki. Wyjść ze znajomymi, poznać ludzi. Podoświadczać różne rzeczy. I każda rzecz będzie ci kleiła coś w świadomości, będzie klaryfikowała ci coś, będzie ci ujawniała samego siebie, będziesz poznawał siebie poprzez doświadczenia. Znajdziesz się w różnych sytuacjach. Chodzi o to, że jest potrzebny pewien okres taki pasywny, gdzie ty po prostu doświadczasz, na, na razie chłoniesz. Jak twoja dusza pochłonie wystarczająco, to świadomość się tak sklei i zaczniesz rozpoznawać. Kurczę, to chcę te, chcę to, <laughs> bardzo, bardzo chcę się tym zająć. I wtedy, wtedy, wtedy pokonasz tą prokrastynację, bo cię chwyci. Dusza twoja jest gotowa, chwyta cię pewien temat, chwyta cię twój cel. Widzisz to, zwraca ci tak mocno uwagę, masz ochotę iść, masz ochotę ściągnąć buty, zostawić swój stary sposób życia i iść. I nie możesz się wtedy powstrzymać. Więc jak ludzie mówią, pokonaj prokrastynację, nie.
Nie możesz sztucznie tego wywołać. Ludzie próbują cisnąć i próbują pokonać prokrastynację i utrzymać pewne nawyki na wymus. Nie, nie, nawet nie mają ochoty tego robić. Robią to wiele razy, bo, bo patrzą się na innych i inni są już daleko, inni są już w takim stanie, że wiedzą, co chcą w życiu i idą do przodu i robią rzeczy, a ja jeszcze nie wiem. I chcą przejść na ten poziom od razu i już wiedzieć. Nie, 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 nie. Cofnij się do tyłu i nakarm się. I to jest okej. Są cykle, są okresy, gdzie dusza się karmi, są okresy, gdzie dusza <laughs> tak cię porusza do przodu i mówi ci, że <laughs> lecimy i po prostu nie możesz się wtedy powstrzymać. Wtedy jest ci trudno pokonać prokrastynację, ale nie możesz się powstrzymać, popychać granice i pokonywać ją. Bo chwyciło cię, kurczę, chwyciło cię, chwyciło cię, bo twoja dusza była gotowa. A jak nie jest gotowa, to nie możesz tego sztucznie wywołać po prostu. Więc nie wchodź, z mojej perspektywy przekazuję moje, moją poradę, nie wchodź, kurczę, w to, w tą gonitwę taką, w tą presję, w to uczucie takie, że inni robią, to ja też muszę, albo inni czują się tak, to ja też muszę, albo jakieś cele innych ludzi, nie? Patrzy się na ten człowiek robi coś tam takiego i żyje w taki sposób i w social media tak, i tu tam, i zrób to, i zrób tamto. I się uśmiechają i widzisz uśmiechnięte twarze, że osiągają sukcesy i widzisz, o to jest cool, to jest fajne, wygląda, że się cieszy, to ja też to chcę. Patrzysz się później gdzieś indziej, a to może ja chcę to, może ja chcę... To jest trik, to wszystko to jest trik. To jest takie, próbuje cię zaciągnąć w jakieś rzeczy, które nie są twoje. Świat próbuje cię zaciągnąć w jakieś rzeczy, które nie są twoje. Nie są twoje.